Zadanie dziewiąte. Na osi zaznaczono punkty P, R, S oraz podano współrzędne punktów P R. Odcinek P S jest podzielony na osiem równych części. Zobacz rysunek poniżej. I mamy podać współrzędne punktu S. Skoro odcinek P S jest osiem równych części, czyli odcinek P R to raz, dwa, trzy, cztery, pięć równych części. Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. Skoro pięć części po x równa się od minus siedem do siedem, czyli razem dziesięć, w takim razie jedna część to dwa, czyli tu będzie minus jeden, jeden, trzy, pięć i siedem. Czyli możemy dalej podzielić, pójść dziewięć, jedenaście, trzynaście. Czyli nasza współrzędna punktu S to trzynaście.